Powiem tak, przejście pojedynczego poziomu to jest najmniejszy problem w tej grze, nie? Bez umarcia. Największy save nave, jak się nazywa? Halo? A, okej, największy problem jest w tym, że trzeba przejść wszystkie poziomy pod rząd bez pomyłek. Tu w ogóle był jakiś bóg, nie? Żegnam.
No już kolegi nie ma.
Nie, ale nie da się tego przejść bez upadku. Czekam na ciebie. Ty to próbujesz przejść.
No właśnie to przeszedłem bez upadku, kolego.
Halo?
I tu jest lina na końcu.
Weź mi z nią spuść.
Jak ją spuścić? Czekaj.
Nie, dało się chyba.
No to, że się dało, to wiem, a jak?
Szybko, bo tu ciemno jest.
A mogę tak? <laughs> Zrzuciłem ci ją na dół. <laughs>
A, jakbym miał to podnieść? Tak ciemno, człowieku.
Czekaj.
Że się...
Steam, dyskusje. Jak tą linę zrzucić? Czemu jedna lina...
Ja nie wiem.
<laughs> Czekaj, ja ci muszę streama z tego zrobić, bo to jest hit.
No.
Czemu jedna lina jest taka mała, a druga jest taka duża?
Nie, ale zaraz wrócimy na początek gry.
Patrz.
Muszę się ustawić w rogu, czekaj.
Lina.
Jak tu się wchodzi? A, no.
To jest lina.
<laughs> Co?
Ty to jest też lina. <laughs> Tylko jak ja mam ci to zrzucić?
Ale wejdź do tego wenta już. No, dekoracyjnie.
O!
Halo? O!
Chodź tu.
<laughs> Ej!
<laughs> Jak to wygląda?
Przez mapę mi łeb wystawał. Widziałem normalnie...
Podniosłeś mnie.
I co, teraz tu się wodzi, a?
Nie! <laughs> I zrobił.
Biegnę stąd! Nie chcę! Ja wolę szczerze nie podchodzić do tych.
4 klucze, mamy 3. Jeszcze jeden. Powiedz, że tu będzie.
Nie, mamy 4.
Tak? No to dawaj. Mamy 3, idioto.
Jest taka szansa, że gdzieś się zgubił. Wypadł mi chyba z skrzyni, jak biegłem, wiesz?
Parki może? Biegnie? Cofaj, biegnie!
Serio? O. Nawet stoi przy drzwiach.
Czekaj, bo nie mam sanity.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi, otwórz drzwi, otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Aha, tu po prostu mnie umiera, jak ty umrzesz.
Tak.
Ja chciałem drzwi zamknąć i pobiec do tamtego pokoju. W ogóle ja wodę akurat miałem w ręku, musiałem się napić, bo mi sanity zjechało i widziałem smilerów.
O Jezu. A nie wiedziałem, że generalnie on wchodzi do tych pokojów, tak szczerze.
Ja myślałem, że ty zamkniesz za sobą te drzwi.
Zestresowałem się, wiesz?
<laughs> A przynajmniej nie tak szybko.
Weź się cofnij. Wiesz, co widzę? <laughs> Laga komputera. O, skraszowało mi Unreal Engine Crash Report. <laughs>
Idziesz pierwszy, bo tobie to najlepiej wychodzi. To fantastycznie wygląda z trzeciej osoby, wiesz, jak spadasz.
No co jest?
Poleciał.
Jak się przechylił i umarł. No to zostało postanowił, że w sumie jednak chce spać.
Siema.
O, widzę, że jednak nie jesteśmy.
No to teraz szukamy drzwi.
Mamy... Jak zawsze.
3.
Chodzi tam. Można iść. A nie, poczekaj, bo my i tak musimy iść tam, gdzie on idzie, nie?
Musimy iść w lewo.
<laughs> Zauważył nas.
M.
Brzmi gejowo trochę, wiesz? Co?
<laughs> Tu po prawej od razu był. <laughs>
A, że tak.
No, przeszedł z prawej do lewej. Ty czekaj, ty sobie tam idź, a ja go tu zbejtuję. O, biegnie na mnie. Ty masz <laughs> pole do popisu, wyłonił się stąd drzwi na chwilę.
Dobra.
Biorę w ciemno. <laughs> To się otworzy.
Da się zrobić tak.
Da się zrobić tak. Dokładnie.
Podoba mi się to, że staliśmy w miejscu, podjechała do nas góra windy, wzięła nas trochę ze sobą i znowu nas zostawiła.
O, to będzie parking.
No i też tu jakiś kod, nie?
Tu się szło tu.
Tam było coś włączyć trzeba. O nie, to jest to gówno. O Jezu. Ach, to jest to, co z tyłu miałeś. <laughs> Czego ja nigdy absolutnie nie zrozumiałem, pomimo jak bardzo nie próbowałem.
A, bo to jest zaś to.
<clears throat> I też tak masz, że im więcej gadasz, to twoje takie gardło jest bardziej jakby zapchane?
Zdarza się, no.
No ja teraz tak mam. Nie tak, że jest wyszuszone, bo dużo piję, ale... To jest...
Czekaj, jak to się teraz klikało? Czekaj, ale laga dostałem. Boże święty.
Laga maknaga.
Jak twoja wielka knaga. O, gdzie to jest? Boże.
Jestem samotną matką w twojej okolicy. Ej, ty jesteś jakiś mądry.
Czemu?
Kurczę, nie wiesz, że no, ty coś takiego zrobiłeś potężnego?
I światło włączyłem jeszcze przy okazji. Bo był ciemno wszystko. Ała! Dostałem w twarz rurami. Gazem znaczy się.
<laughs> Rurami.
<laughs> Rura mnie zaatakowała. Tu skręcamy w lewo.
Tak, tylko potem jak z ciebie zejdzie...
Pobieg na wprost.
Co to w ogóle było?
Jakaś małpa? Owca? Nie wiem.
Black Rooms czy Backrooms powiedziałeś?
Zepsuło mi się, ej. Nie trzymam shifta.
<laughs> Jak ty jak... To się dziwnie to wygląda, jak biegasz.
To czy ja mam infinite sprinta teraz?
Ej, ty... Ej, a weź idź tyłem. Nie, jeszcze idź cały czas tyłem, proszę cię.
A ty też to nagrywasz?
Jakie to jest... Tak, jakie to jest cudowne z mojej perspektywy, chłop moonwalka wali.
<laughs> Ja bokiem też!
Ja cię kręcę. Ej, nie. A kurde, co się stanie, jak kucniesz? Oby nie.
Nie, ja nie chcę kucać, wiesz? Bo ja wolę tego nie stracić. To jest bardzo ciekawa umiejętność biegania cały czas.
Widzisz?
<laughs> A widziałeś to?
Widziałeś? Mówiłem ci.
A widziałeś mnie nie trafiającego w drzwi?
<laughs> A, no tak, chciałem właśnie powiedzieć, co ty robisz?
Ale on mi nic nie zrobił też.
Widziałeś?
Może zamykajmy za sobą drzwi. Co się... Dobra, nie, to...
Energy bar? Okej, muszę wywalić latarki.
O kurde, napić się wody!
Pić wody. Ej, ta taśma, co jest na ziemi, ci się do stopy przyczepia. Co ty kurwa masz, wredy?
<laughs> To tekstura jak...
Gdzie ty pobiegłeś znowu?
<laughs> Ja lubię.
Ja też mogę biegać, ale trochę inaczej.
Nie, jeszcze jeden.
Nie, mam nic, okej.
Jeden został do załączenia w sensie, bo jest 8 na 9.
Dobra, masz streama, czekaj. I może nie w 1440p, bo jak mi wywali, to już nie będziemy grać na streamie.
<laughs> Co jest?
Jestem strasznie napięty, żeby nie umrzeć.
Mnie też różne dziwne rzeczy straszyły nieraz, także...
He?
Co?
Widziałeś to?
Co się stało?